Mateusz Benż, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej, a oto co dziś w programie. Bezpartyjni samorządowcy wysłali PiS w kosmos.
Koniec karania Polaków za ich uczciwą pracę. Wyślemy PiS w kosmos. Przepraszam, P I T. A po wyborach zlikwidujemy go naprawdę.
M F G znów zachwyciło.
Bezwzględnie będziemy tą, tą, tą tradycję kontynuować ku uciesze kibiców, którzy są, którzy dopingują i ku zadowoleniu zawodników.
Normalna Polska to Polska bez szczucia, bez wojny plemiennej, to Polska z bezpłatną komunikacją i podatkami, które przestaną być karą, przekonywali bezpartyjni samorządowcy na przedwyborczej konwencji programowej, która odbyła się w Szeligach pod Warszawą. Wzięło w niej udział ponad sześćset osób, członków, sympatyków i kandydatów ruchu w nadchodzących wyborach parlamentarnych.
Jak zwykle konwencja bezpartyjnych samorządowców była spektakularnym wydarzeniem, podczas którego nie brakowało konkretów, a konkrety to oczywiście pieniądze. Bezpartyjni przekonują, że głos oddany na nich piętnastego października to gwarancja nawet piętnastu procent więcej w portfelu każdego pracującego Polaka.
Zerowy P I T to jest prawdziwy game changer. To jest w końcu program, który doceni pracujących Polaków. Koniec karania Polaków za ich uczciwą pracę. Wyślemy PiS w kosmos. Przepraszam, P I T. A po wyborach zlikwidujemy go naprawdę.
Normalna Polska to, jak przekonują bezpartyjni samorządowcy, Polska z bezpłatną komunikacją miejską i regionalną. Już ponad milion sześćset tysięcy Polaków w stu miastach z tego korzysta. Głównie tam, gdzie rządzą bezpartyjni samorządowcy. Jak widać, jest to możliwe i my wiemy, jak to zrobić, mówił Tymoteusz Myrda, jeden z liderów bezpartyjnych samorządowców.
Nie stwarzajmy problemów, szukajmy prostych rozwiązań. Jeżeli w tylu miastach, ponad stu miastach w Polsce udało się to zorganizować, jeżeli ponad milion sześćset tysięcy Polaków i Polek korzysta z tego rozwiązania, to znaczy, że to jest możliwe do zrobienia i nie jest to trudne.
Program bezpartyjnych samorządowców to propozycje zmian w służbie zdrowia, oświacie, ale także konkrety dotyczące przyszłości młodych Polaków i praw kobiet, jak choćby sto procent dodatku macierzyńskiego dla mam, które będą chciały wcześniej wrócić do pracy. Wszystkie, jak przekonują bezpartyjni, to obietnice, które zostaną zrealizowane.
To wszystko się da zrobić. Pamiętacie pewnie Państwo, kiedy jedna z rządzących obecnie partii politycznych mówiła o pięćset plus. Inny mówił, że się nie da, że nie ma pieniędzy, że budżet tego nie udźwignie. Udźwignął. I tak samo może udźwignąć P I T zero, bo tak jak było to powiedziane, jedno nakręca drugie. Więcej, większe wpływy do V A T u, które pozwolą zrekompensować utratę P I T u zarówno rządowi, jak i samorządom, dla których byłaby opłata wyrównawcza. To się da zrealizować.
Bezpartyjni samorządowcy wierzą, że przekonają Polaków do swojego programu i będą mieli szansę naprawić to, co w polskim życiu gospodarczym, politycznym i społecznym popsuły partie polityczne.
Efekt świeżości to jest bardzo ważny element. Jesteśmy jedyną organizacją polityczną w tym, w tych wyborach, która jeszcze w Sejmie nie była. Wszyscy nasi pozostali konkurenci kolejny raz chcą wejść do tej samej rzeki, którą mocno, trzeba przyznać, zanieczyścili, a nam przyszło oczyszczenie tej wody i zrobimy to z całą pewnością. Myślę, że wynik, o którym tutaj mówiono głośno, około siedmiu procent jest do zrobienia i już piętnastego października, zaledwie za osiem dni od dzisiaj, wszyscy będziemy mogli świętować.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Te słowa Marka Grechuty wybrzmiały na koniec konwencji bezpartyjnych samorządowców. Tych nieznanych pozostaje coraz mniej. Wybory parlamentarne dwa tysiące dwudziestego trzeciego już piętnastego października.
Szósta edycja gali organizowanej przez Federację Muszyński Fight Group okazała się ponownie strzałem w dziesiątkę. Kibice, którzy przyszli do hali Szkoły Podstawowej numer cztery w Polkowicach oraz nasi widzowie, którzy mogli na żywo oglądać galę, na pewno się nie zawiedli, bo emocji nie zabrakło.
Gala przyciągnęła kibiców z całego regionu, którzy wypełnili halę po brzegi. Ogromnym wsparciem w organizacji tej imprezy jest burmistrz Polkowic, który od samego początku wspomaga federację.
Każda z gal z roku na rok poraża swoim profesjonalizmem i coraz większym, większymi emocjami z tymi sportowymi i tymi związanymi właśnie z kibicowaniem temu niezwykłemu wydarzeniu, bo to niezwykłe wydarzenie, które promuje gminę Polkowice, które powoduje to, że jesteśmy dumni z Polkowic, jesteśmy sercem Zagłębia Miedziowego i w tym sercu Zagłębia Miedziowego odbywają się jedne z najlepszych walk, gal, sztuk walki i bezwzględnie będziemy tą, tą, tą tradycję kontynuować ku uciesze kibiców, którzy są, którzy dopingują i ku zadowoleniu zawodników.
Coraz bardziej się rozwijamy, nowe pomysły na rozpoczęcia, na cały wystrój hali. Cały czas bazujemy w jednym temacie, natomiast zmieniamy troszkę ten styl minimalnie. Przez to to daje, myślę, kibicom coś nowego i z pewnością będą chcieli dalej przychodzić na nasze gale.
Jedną z głównych atrakcji była walka o pas Międzynarodowego Mistrza Polski, w której przedstawiciel armii Marcin Niciński pokonał zawodnika z Finlandii Abdi Fataha Khalifa.
Marcin robi niesamowite postępy. E, Teraz udowodnił, że jest czołówką tak naprawdę e, i w Europie nawet, pokonując naprawdę e, mocno utytułowanego e, zawodnika Muay Thai i kickboxingu, bo ponieważ e, e, Kalif walczy i w Muay Thai, jak i w kickboxingu. W Muay Thai z wielkimi sukcesami, przez co, mo- co można śledzić na jego Facebooku. E, Teraz na Marcina, Marcina czekają już, e, myślę, walki międzynarodowe o wysokie laury.
W walce wieczoru Kacper Muszyński jednogłośnie pokonał jednego z najbardziej utytułowanych kickbokserów z Rumunii Angela Cardosa, pokazując, że należy do ścisłej światowej czołówki wojowników.
W kontekście walki wieczoru e, Kacpra Muszyńskiego, no tylko potwierdził, że może się mierzyć z zawodnikami e, najwyższej klasy.
Armia Polkowice z każdym rokiem coraz bardziej się rozwija, co z kolei ma wpływ na społeczność całego miasta, jak i regionu.
Bezwzględnie to jest wartość dodana nie tylko sportowa dla Polkowic, bo ona jest wymierna, efektywna, cieszymy się, kibice przychodzą, nie tylko promocyjna, która powoduje to, iż Polkowice w całym świecie słyną właśnie z tego typu walk, ale również taka społeczna, bo, bo armia angażuje różnego rodzaju, różnego rodzaju części społeczeństwa w swoją działalność, od młodzieży, poprzez osoby starsze, pokazuje, jak można prowadzić dobry i zdrowy styl życia sportowy na, oparty na zasadach fair play.
A historia Federacji M F G dopiero zaczyna się pisać, ponieważ zarówno kibice, jak i organizatorzy czy zawodnicy już nie mogą się doczekać kolejnej edycji, która przyniesie na pewno jeszcze więcej emocji.
Ukradł auto byłej partnerce i kompletnie pijany jeździł po ulicach Lubina, w dodatku bez prawa jazdy. trzydziestosześciolatek wpadł w ręce policjantów, a o tym, co mu grozi, w naszym materiale. Policjanci z Lubina zauważyli auto, które jechało zygzakiem, więc postanowili sprawdzić, czy jego kierowca jest trzeźwy.
Policjanci zatrzymali kierującego do kontroli drogowej. Kiedy podeszli do mężczyzny, wyczuli od niego silną woń alkoholu. Po wylegitymowaniu okazał się nim trzydziestosześcioletni mieszkaniec powiatu polkowickiego, który przyznał się, że kilka godzin wcześniej wypił alkohol.
Badanie alkomatem wykazało, że mężczyzna miał w swoim organizmie ponad dwa promile alkoholu, ale to dopiero początek jego przewinień.
W trakcie wykonywania czynności funkcjonariusze ustalili, że pojazd, którym poruszał się trzydziestosześciolatek, może pochodzić z przestępstwa. Skontaktowali się z właścicielką samochodu, która przyznała, że jej były partner, trzydziestosześciolatek, ukradł kluczyki do samochodu, a następnie zabrał jej samochód.
Ponadto okazało się, że mężczyzna już wcześniej stracił prawo jazdy za jazdę pod wpływem alkoholu. trzydziestosześciolatek trafił do policyjnej celi i usłyszał prokuratorskie zarzuty. Grozi mu teraz kara nawet dziesięciu lat więzienia.
Ponad czterystu głogowian będzie mogło wziąć udział w, w jedenastej edycji programu przesiewowego w kierunku wykrywania rata, raka prostaty. To dzięki badaniom, jakie od ponad dekady opłacają K G H M i powiat głogowski.
Dziesięć edycji tego programu to doskonały dowód na to, jak bardzo jest on potrzebny. Właśnie rusza kolejna odsłona, podczas której przebadać będą mogli się mężczyźni z powiatu głogowskiego, którzy ukończyli pięćdziesiąt lat.
Do tej pory udało nam się przebadać już ponad cztery tysiące sześćset mężczyzn. Takie badanie pozwoliło w wielu przypadkach wykryć wczesne stadium choroby, dla niektórych wyeliminować jakby chorobę, czy wykluczyć jej istnienie. Dla wielu osób było to też badania, które uratowały im życie, ponieważ wczesne wykrycie choroby pozwala na całkowite jej wyleczenie.
Badania pochłoną prawie sto trzydzieści tysięcy złotych, a ponad połowa to środki z Fundacji K G H M Polska Miedź. Kolejny raz realizacją programu zajmie się Głogowski Szpital Powiatowy.
Podczas rejestracji wyznaczymy termin badania i datę dokładną badania pobrania krwi i będzie też wskazana data konsultacji przez lekarza specjalistę urologa. Po oznaczeniu poziomu P S A we krwi urolog wykona badanie transrektalne U S G, oceni zarówno gruczoł krokowy, jak i jego okolice i na tej podstawie poinformuje pacjenta czy uczestnika programu o tym, jaki jest stan jego prostaty.
Rejestracja ruszyła już dziś. Osoby zainteresowane mogą zgłaszać się do rejestracji centralnej w szpitalu w Głogowie lub dzwonić pod numer telefonu siedemdziesiąt sześć osiemset trzydzieści siedem trzydzieści jeden osiemdziesiąt dziewięć.
Już po raz trzeci w polkowickim rynku odbyły się badania profilaktyczne w ramach akcji Nie, nie nowotworom u dzieci. Małym polkowiczanom w specjalnym ambulansie przeprowadzono badanie U S G jamy brzusznej. Łącznie przebadanych zostało sto czterdzieści dzieci.
Fundacja Ronalda McDonalda do Polkowic przyjechała już po raz trzeci. To efekt dobrej współpracy z władzami gminy Polkowice.
To jest polityka stosowana w tej kadencji bardzo często, aby być blisko pacjenta, aby ten pacjent miał jak najdogodniejsze warunki do przeprowadzenia badania, a w szczególności ten mały pacjent, bo on wymaga i atencji, i, i szczególnej uwagi oraz takiego przyjaznego środowiska, aby te, te badanie przebiegło w jak najkorzystniejszych okolicznościach.
Nie nowotworom u dzieci to przesiewowe profilaktyczne badania U S G dla dzieci w wieku od dziewiątego miesiąca do szóstego roku życia.
U S G w przypadku dzieci często cechuje się większą czułością niż inne badania typu tomografia czy rezonans, także tak jak najbardziej możemy zobaczyć bardzo wczesne zmiany bardzo często. Są niewielkie odchyły od normy, to fakt, aczkolwiek nic na razie tyle poważnego, żeby, żeby prawda, bić na alarm i Bogu dzięki, na szczęście, prawda, badania profilaktyczne nie, jakby nie, nie pokazał żadnych zmian nowotworowych na przykład, czego się najbardziej boimy u dzieci.
Badanie U S G wykonują radiolodzy na co dzień pracujący w szpitalach pediatrycznych. Lekarze podkreślają, że świadomość Polaków na temat tego, jak ważna jest profilaktyka, wyraźnie rośnie.
U S G przez to, że jakby cechuje się wysokim profilem bezpieczeństwa, raz do roku badanie profilaktyczne, jeśli nie ma innych wskazań, jest takim fajnym okresem, gdzie jesteśmy w stanie wykryć pewne zmiany. Także myślę, że raz do roku tak najbardziej to jest, to jest odpowiedni czas.
Aby skorzystać z badania, trzeba było wcześniej się na nie zarejestrować. Każdy pacjent przychodził na konkretną godzinę, dzięki czemu dzieci nie musiały czekać w kolejkach. Po każdym badaniu rodzice i opiekunowie małych pacjentów otrzymali szczegółowy opis.
Akurat pierwszy raz nam się udało zarejestrować, więc bo dużo osób chce dzieci zbadać.
Przede wszystkim, że nie trzeba czekać, bo jednak teraz długo się czeka na te badania takie w przychodni, nawet ze skierowaniem, a tutaj zapisała i no zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
Myślę, że bardzo fajna inicjatywa, warto korzystać, bardzo wygodne. No właśnie, nie trzeba się umawiać, nie trzeba czekać na te terminy, bo jednak tutaj no, bardzo jakby szybko można się było dostać.
Super sprawa w ogóle, tak? No zawsze można sprawdzić e, dziecko. No i w ogóle fajnie, że jest taka inicjatywa gdzieś tam ze strony miasta.
Burmistrz Polkowic Łukasz Puźniecki już zapowiedział, że w przyszłym roku z pewnością odbędzie się kolejna edycja badań przesiewowych dla dzieci.
Wystawa scenografii i kostiumów, spektakl Teatru Tańca Unbody i koncert Kapeli Hałasów. To tylko wybrane wydarzenia, jakie Teatr Modrzejewskiej w Legnicy przygotował z okazji dwudziestopięciolecia województwa dolnośląskiego. Co jest też, co jeszcze znalazło się w programie? O tym w naszej relacji.
Województwo dolnośląskie ma ćwierć wieku. Z tej właśnie okazji Teatr Modrzejewskiej w Legnicy postanowił przygotować cykl wydarzeń, które przez pięć dni będą odbywać się z myślą nie tylko o miłośnikach kultury. W programie między innymi spektakl Teatru Tańca Unbody, zwycięzca najważniejszego polskiego konkursu teatrów niezależnych The Best of dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Dzięki wsparciu ministerstwa robimy taki projekt, który nazywa się, znaczy kontynuację projektu właściwie, który nazywa się Modrzejewska Dom Otwarty, czyli zapraszamy najciekawsze wydarzenia artystyczne naszym zdaniem z Polski.
To już w sobotę czternastego października, wcześniej, bo w czwartek projekcja telewizyjnej wersji spektaklu Orkiestra, ale i prezentacja kostiumów autorstwa Małgorzaty Bulandy, stworzonych tuż po premierze Świata na głowie. Czekały rok, teraz nadarza się okazja, by pokazać je szerokiemu odbiorcy. Warto dodać, że wszystkie zostały wykonane ze śmieci.
Nie zmienimy świata do końca i też wiemy, że jesteśmy bardzo mało uważni, jeżeli chodzi o te sprawy właśnie dbania o planetę, ale zawsze nawet i w, no w sztuce bardzo dużo twórców w tej chwili yy, używa, używa właśnie tej idei.
W piątek monodram Joanny Gąsiorek zapowiada się ładny dzień, a wyborczą niedzielę koncert Kapeli Hałasów, rodzinnego kwartetu, którego twórczość jest głęboko zakorzeniona w najbardziej archaicznych zjawiskach artystycznych naszej części Europy.
To wszystko w tych wydarzeniach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.